Cześć! Dziś zabieramy Cię w podróż po amerykańskiej legendzie. Przedstawiamy top pięć klasycznych muscle cars. Numer pięć. Pontiac G T O, często określany jako początek ery muscle cars. Jego agresywny design i mocny silnik na zawsze zmieniły motoryzację. Numer cztery. Dodge Charger, symbol siły i wyrazisty styl. To auto zdobyło sławę dzięki swojej potężnej prezencji na drodze. Numer trzy. Dodge Challenger. Prawdziwy król toru wyścigowego, łączący elegancję z niesamowitą mocą pod maską. Numer dwa. Chevrolet Camaro. Ikona, która zachwyca nie tylko wyglądem, ale i osiągami. Klasyka, która wciąż inspiruje fanów motoryzacji. Numer jeden. Ford Mustang. Legenda, która przetrwała próbę czasu. Mustanga kochają miliony fanów na całym świecie. To symbol wolności i mocy. Podobał Ci się przegląd? Daj lajka, subskrybuj i śledź nas po więcej motoryzacyjnych historii.